Oligotki, baw się razem ze mną. Dzień dobry, kochane dzieci. Słuchajcie, a skoro my mówimy o kuchni, no to chyba u każdego w kuchni znajdują się jakieś, co to jest? Płatki. Tak? No i teraz naszym zadaniem, będziemy do tego zadania potrzebowali słomki. Pewnie już się domyślacie, co będziemy robić. No i właśnie płatki, tak? Dobrze, no to skoro mamy już płatki i słomkę, no to teraz będziemy najpierw liczyć. Każdy z nas weźmie sobie mm, może pięć płatków i położy w jednym miejscu. No to uwaga, liczymy. Jeden, dwa, mm, trzy, cztery i pięć. Mamy pięć płatków, ale to chyba trochę mało. Dodamy jeszcze pięć? Tak? Dobrze. No to uwaga, liczymy jeszcze raz. Jeden, mhm, dwa, trzy, cztery i pięć. Ile teraz mamy razem tych płatków? Hmm? Pięć. Najpierw daliśmy i potem drugie pięć. Kto już wie, kto mi powie? No ale sprawdźmy, policzmy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Mamy dziesięć płatków, tak? Super! Jesteście mistrzami matematyki, słuchajcie. Pięknie. Dobrze. No to teraz, uwaga, zrobimy sobie małe zawody. Słuchajcie, zobaczymy, komu uda się szybciej przenieść wszystkie płatki z tego miejsca do drugiego. Ok, oczywiście. Za pomocą czego? Przecież nie naszych paluszków, tylko za pomocą czego? Za pomocą słomki. Zobaczymy, komu się udało szybciej, dobrze? Jesteście gotowi? Uwaga, gotowi, start! Pamiętajcie, że przykładamy tak, żeby się nie odrywało od naszego płatka, tak? Najpierw słomkę. I wciągamy powietrze. Tak jakbyśmy pili. Ja już mam dwie, a wy? Okej, trzy. Pięknie. Komu się nie udaje, próbuję, próbuję. Ach, już mam ile? Pięć. Jeszcze mi zostało pięć.
Muszę trochę przyspieszyć, bo mnie przecież przegonicie. I jeszcze zostały mi dwa. I uwaga, mam ostatni. O, ja już mam wszystkie, a wy? Kto ze mną wygrał? Zobaczcie, udało mi się przenieść wszystkie płatki. A wam ile się udało przenieść? Każdy policzy sobie, ile tutaj udało mu się y, płatków przenieść. Komu się nie udało, nie poddaje się i się nie załamuje, bo będziemy to ćwiczyć, tak? Będziemy ćwiczyć później na kolejnych zajęciach, no i na pewno Wam się w końcu uda. Dobrze, no to słuchajcie, zrobiliśmy już nasze płatki. No to teraz znowu będzie coś pysznego. Słuchajcie, mamy płatki w kuchni, ale w kuchni mamy również inne takie przysmaki. Słuchajcie, ja znalazłam w mojej kuchni krem czekoladowy. A czy Wy macie jakiś taki krem czekoladowy, albo jakiś Wasz ulubiony dżemik, albo może miodzik, co? Hmm? Co jest Waszym ulubionym takim przysmakiem słodkim? Bo moim jest właśnie krem czekoladowy. No i jeśli już macie to ze sobą, no to teraz słuchajcie, naszym zadaniem będzie... Będziemy sobie trosz, troszkę będziemy go jeść, co? No. Słuchajcie, to każdy bierze sobie troszeczkę na paluszek. Macie? Hmm? Macie na paluszku? No to najpierw, uwaga, będziemy sobie malowali, ja Wam pokażę gdzie. Hmm? Tutaj, za ząbkami, ok? W tym miejscu. Dobrze, uwaga, malujemy troszeczkę, ale od razu nie zjadajcie. Najpierw pomalujemy, a później języczkiem przytrzymamy tam właśnie, gdzie pomalowaliśmy, ok? Uwaga. Hmm. I co? Przytrzymujemy językiem. Hmm. A teraz rozcieramy. Mhm. Mm, niam, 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 ale to było dobre. Kto nie ma już na palcu, nabiera jeszcze raz. Ok, i teraz będziemy smarować w zupełnie innym miejscu. Zobaczcie, już Wam pokazuję. Teraz będziemy smarować tu. Hmm? Od razu za górnymi ząbkami, ok? Tutaj. Dobrze, uwaga. Smarujemy. Mm. I co? Przytrzymujemy językiem. Aha. Mocno trzymamy. I rozcieramy.
Aha. A teraz słuchajcie. A teraz trochę pobrudzimy naszą buzię, co? Słuchajcie, pomalujemy sobie. Kto nie ma na paluszku, nabiera znowu. Ale ja jeszcze mam. No i uwaga, co? I smarujemy sobie jeden kącik. Mm. I drugi. Macie? Zobaczcie, jaka jestem brudna. No i teraz nie chcemy być przecież brudni, więc co? Musimy je naszym językiem zlizać to, ale najpierw będziemy dotykać od jednego miejsca, gdzie jest brudne, do drugiego. Uwaga! Ha, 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 ha. Udaje Wam się? Aha, no to teraz zlizujemy. Jesteśmy czyści, czy nie? Jak tam? Mmm, ale to było dobre. No to słuchajcie, nie wiem, zrobimy jeszcze raz? Może zrobimy jeszcze jedno. Słuchajcie, teraz pomalujemy sobie nasze policzki, ale nie tutaj przecież, bo naszym językiem tak daleko chyba nie dosięgniemy, co? Słuchajcie, teraz pomalujemy nasze policzki od środka i tam będziemy języczkiem dotykali, ok? To uwaga. Hmm? I z drugiej strony. Uh-huh. Udało Wam się pomalować? A? Patrzcie, to jeszcze jestem brudna. No, to jak mam pomalowane, to teraz dotykamy tam. Hmm? Mocno. Uh-huh. I od razu już zjadamy stamtąd. Mhm. I z drugiej strony. Mmm, ale mam słodkie policzki. Mhm. Mmm, ale to było pyszne zadanie. No to słuchajcie, komu zostało na palcu, to zjada. Mmm, ale dobre. Niam, niam, niam. Uwielbiam takie zadania, a wy? Też jesteście takimi łakomczuchami jak ja? No jasne. Dobrze, słuchajcie.
Uwaga, uwaga! A teraz czas na nasze pożegnanie. Wszyscy wstajemy. Raz, dwa, trzy. Wstajesz ty.
Już ćwiczenia wykonałeś, z Oligotką się spotkałeś. Podskocz w górę, obróć się, powiedz mamie, kocham cię. Pa, pa!